Siemaneczko, witam w nowym vlogu po wakacjach. Przeszczęśliwa, że miałam możliwość sobie odpocząć, ale jestem turbo nieogarnięta, dlatego że wróciłam do Wrocławia i kolejnego dnia pierwsze co zrobiłam, pojechałam nad wodę. To niebieskie to nie są śmieci, to jest torba z Ikea z paczkami dla Was po prostu, bo jest ich tak dużo, że musiałam je wsadzić do dużej torby Ikea, żeby zatargać je na pocztę. I jakoś tak nieopatrznie troszkę się spaliłam słońcem. Nie wiem, czy to będzie widać, bo nie chcę się tutaj roztegowywać, ale mój dekolt. Także właśnie napuszczam wodę do wanny, bo mam też coś takiego na włosach, dlatego że wczoraj miałam takiego, wiecie, sleek pony z sporą ilością żelu i także lecę do wanny, robię totalny skincare, robię totalny body skincare, hair care, scalp care, everything care. Nawadniam się i wracam do pracy. Wracam do pracy, bo będę potem nagrywać Q&A live update. Dlatego, że przez ostatnie 2 lata, półtora roku, 2 lata w moim życiu się bardzo dużo zmieniło. Trochę powiedziałam, trochę nie powiedziałam, trochę pokazałam, trochę nie pokazałam, trochę widać samo przez się, jak się mnie ogląda na bieżąco, trochę nie. Jest bardzo dużo różnych pytań i stwierdziłam, że dobra, no to co nie wykracza poza moją sferę osobistości, którą chcę się z Wami dzielić, to po prostu pytajcie, ja sobie wybiorę pytania, z którymi czuję się komfortowo. Zrobimy taki Q&A live update. No i stwierdziłam, że wiecie, wróciłam po urlopie do pracy. Dzisiaj jest pierwszy dzień. Miałam od razu taką napinkę, że o nie, bo chcę to nagrać przy dziennym świetle, nie? Że o nie, nie zdążę tego nagrać przy dziennym świetle, bo przecież muszę zrobić full make-up, full włosy i full wszystko. I stwierdziłam, ej nie, po prostu się wykąpię, wyjdę z kąpieli, usiądę sobie na fotelu i nagram tak, jakbym rozmawiała z koleżanką na kawie, jakby hello. Także taki jest plan. Porozmawiajmy o perfumach, ponieważ na paryskie perfumy w tym momencie trwa super akcja promocyjna, która jeszcze będzie łączyć się z moim kodem zniżkowym, także nic, tylko kupować. Promo akcja nazywa się Letni Festiwal Zapachów. Już teraz, jak to oglądacie w tym momencie, ona trwa, więc śpieszcie się. 5% zniżki, czyli jak kupujecie sobie dwa flakony perfum, no to na ten drugi tańszy, to zawsze będzie ten tańszy, będzie 5% zniżki. 10% zniżki już jest generalnie sztos, bo te perfumy, te zapachy same w sobie są w bardzo niskich cenach. Ale do tego wszystkiego macie jeszcze mój kod zniżkowy.
Tutaj Wam wszystko wkleję. Kod zniżkowy to hera, po prostu hera. Daje dodatkowe aż 10% zniżki na promocję na stronie. Więc robicie sobie zakupki na stronie, łapiecie się na te promocje, o których Wam tutaj powiedziałam i coś, co się nigdy nie zdarza, czyli łączenie kodów z promocjami. To w innych sklepach to się nigdy nie zdarza, a tu u Paryckich bardzo często. Kiedy użyjecie mojego kodu, to ta promka jest jeszcze bardziej podbijana, bo to się po prostu łączy. Czasem pomyślałam, że podzielę się z Wami moimi sposobami na to, żeby zapach latem utrzymywał się jak najdłużej i jak najlepiej. Tutaj zapach, który będzie nam służyć, to jest mój dzisiejszy wybór, czyli For Men. Tak, dobrze widzicie? Ja uważam, że zapachy są uniseksowe. To jest odpowiednik Calvin Klein Euphoria. Najpiękniejszy zapach pod słońcem, jaki w ogóle istnieje. Jestem zakochana w tym zapachu i o wiele bardziej podoba mi się męska wersja Calvina Kleina Euphorii niż ta damska. To jest numerek 31. One już same w sobie są niesamowicie trwałe. To jak siedzą na nas różne zapachy, to jak rozwijają się na nas zapachy, to jak trwałe są na nas zapachy, jest zależne od pH naszej skóry i od różnych innych czynników takich bardzo indywidualnych. Najbardziej popularny sposób, jakim słyszałam, to żeby tak przede wszystkim nie rozcieramy. Bardzo często widzimy, że ktoś robi tak. Podobno, tak słyszałam od osób mądrzejszych ode mnie, jeśli chodzi o zapachy, że w ten sposób sprawiamy, że jakby te perfumy się potem nie rozwijają tak, jak powinny. No po prostu nie robi się tak. Miejsca, czyli tu, tu, pod kolanem, ale bardzo popularnym sposobem i takim, który ja sprawdziłam i faktycznie działa, jest nałożenie czegoś tłustego, na przykład chociażby odrobiny wazeliny, wtarcie w nadgarstek i potem psiknięcie na to perfumami. Ten sposób faktycznie działa, u mnie on się sprawdza, ale taką moją wersją na sterydach tego sposobu jest, słuchajcie to, że wychodzę z wanny i już na tym etapie wlatują perfumy, dlatego że w momencie, kiedy balsamuję całe ciało, i tutaj mam dwa sposoby. Albo nakładam odrobinę balsamu, wiecie, nakładam po prostu taką normalną porcję balsamu gdzieś tam na rękę, załóżmy. I w momencie, kiedy on jest tak tylko troszeczkę rozprowadzony, ale jeszcze nie jest wsmarowany, psikam perfumami. Pozwalam temu chwilę posiedzieć i potem normalnie się balsamuję. Albo kiedy wykładam balsam na środek dłoni, mam tutaj balsam, psikam odrobinę perfumami i wsmarowywuję. I potem jeszcze normalnie, jak już skończę, ubiorę się i tak dalej, to też jeszcze się psikam. W ten sposób tak jakby trochę mieszamy ten balsam z tymi perfumami. To się rozprowadza równomiernie po całym ciele i wydaje mi się, że to właśnie dlatego plus ta tłusta podstawa działa tak samo jak w przypadku nałożenia odrobiny wazeliny. Wydaje mi się, że dlatego to tak działa.
Kiedyś mnie podkusiło, spróbowałam tak zrobić i pomyślałam sobie, no dobra, jak coś pójdzie nie tak, to po prostu drugi raz się wykąpię. Ale robię tak teraz bardzo często, kiedy wychodzę na cały dzień, chcę pachnieć cały dzień i kocham tak robić. Dajcie znać, czy Wy macie jakieś swoje sposoby na to, żeby perfumy były trwalsze, na to, żeby zapach dłużej się na Was utrzymywał. Podzielcie się nimi i czy znacie któryś z tych sposobów, o których ja tutaj opowiedziałam. Przypominam, że letni festiwal zapachów trwa w tym momencie na Paryskie Perfumy, plus łączy się z tym mój kod zniżkowy, który daje Wam dodatkowe minus 10% hera. Bierzcie z tego wszyscy, korzystajcie. Polecam. Jadę, słuchajcie, do Mohito. Odebrać sukienkę, Boże, jak trzęsie. Odebrać sukienkę na pewne bardzo ważne wydarzenie, o którym nie będę Wam tutaj mówić. Ale śliczna sukieneczka i zamówiłam ją, jakby ona szła 5 dni. I to jest strasznie długo i ja nie mam z tym problemu, bo potrzebuję ją dopiero na drugą połowę sierpnia, a jest lipiec, więc jakby luz. W ogóle co jest z tymi drogami? Ale tak, ale bardzo długo szła, więc jeżeli chcecie zamówić sobie coś z Mohito z taką myślą, że o, będzie na drugi dzień roboczy, jak ze wszystkich sklepów, to nie, nie będzie na drugi dzień roboczy, będzie za tydzień. Także tak. Mam nadzieję, że będzie na mnie dobra. Wzięłam XXS i w sumie trochę się boję, że mogłam wziąć XS, ale no zobaczymy, zobaczymy, zrobię Wam przymiarkę w domu. A jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że zrobiłam sobie dzisiaj pedi. Jest piękne, a potem przypierdoliłam małym palcem w szafkę tak, że płaczu nie było końca, napieprza mi ten palec strasznie, ale mogę nim ruszać i zginać, więc raczej na pewno nie jest złamany, ale jest bardzo bolący i troszkę spuchły. Mission complete, odebrane, a w aucie zobaczymy na oko, czy wygląda na za dużą, za małą, czy dobrą. Ale jest piękna, zobaczycie. To moje pedi w moich emerytkach, bo ktoś mi napisał na try on haulu, że takie buty to noszą emerytki i że ja to mam pomysły.
Po prostu chyba bym kupował.
To jest kiecunia, tak na szybko. Słuchajcie, ona na tym wieszaku wygląda bardzo niepozornie, ale patrzcie na te plecy. Widzicie to? Jak wrócę, to ją przymierzymy i jestem zakochana w sukienkach Mohito. Ale niestety mam też złą wiadomość. Jeżeli obrzydzają Cię ludzkie stopy, to przeklikaj sobie jakąś minutkę do przodu. Uwaga. Tak, na tle paczki z Glam Shopu. To jest mój palec, którym przywaliłam przed wyjściem, o czym Wam mówiłam. No i tak, spuchł.
Ja ogólnie te małe palce, one mają taki dziwny kształt u mnie, więc to nie to, że on tak wygląda, bo spuchł. Drugi ma taki <laughs> sam kształt. Jak widzicie, takie coś nieprzyjemne się tu stało. Mam nadzieję, że to po prostu krwiaczek albo coś i że tam się nic złego nie dzieje, bo naprawdę ostatnie, na co mam czas i ochotę, to jechać na SOR. Akcja remont, czas start. Jestem w Castoramie. Pod Castoramą, ściśle biorąc. Oczywiście nie sama. Przecież ja nie będę tego robić sama. Jedzie wózek i będziemy wybierać farby i różne inne akcesoria. Nie mam pojęcia na ten temat, także będzie ciekawie. No i jestem z tym rozwalonym palcem, potem Wam to zupdate'uję, ale bardzo mnie boli i nie powinno mnie tu być, bo nie powinnam chodzić, no ale chcę Wam ponagrywać. Całkiem przypadkiem znalazłam się na dziale z roślinami. Och, nie wiem, jak to się stało. Ale powiem Wam, że nie ma nic ciekawego. Psiapsi kupiła całkiem ładnego White Knighta ostatnio w Castoramie, ale no po prostu nie ma nic ciekawego. Są same takie boring. Ale to już było w Biedronce za 1/15 tej ceny. Dzień dobry, a w zasadzie to zaraz będziemy mówić sobie dobranoc, ja i pan Piotrek. Powiem Wam, że z tym palcem jest naprawdę nieciekawie. Myślałam, że on jest po prostu zbity i taką też dostałam informację od lekarza, że on jest po prostu zbity i tyle. No, dzisiaj został już usztywniony, bo jest możliwość, że jednak może być to coś poważniejszego, więc po prostu nie jestem w stanie uwierzyć, że ja sama sobie jestem w stanie zrobić taką krzywdę. To jest naprawdę coś niesamowitego. No w każdym razie byłam dzisiaj w tej Castoramie, jak widzieliście. Zrobiłam zakupy. Skusiłam się na ten róż w ostatniej chwili i bardzo spontanicznie. Plan jest taki, że jutro od rana po prostu wynoszę stąd rzeczy. Nie wszystkie na szczęście. Całej tej jakby ściany regałów za mną nie będę wynosić, ale wszystko inne będę wynosić. I lecimy z malowaniem, pod myciem okien w międzyczasie i szorowaniem podłóg, jakieś takie rzeczy. No i jak to wyschnie, to układaniem wszystkiego. Widzę, że tam szczepka kwiata zdycha. Także nagram Wam jutro to wszystko i mam nadzieję, że Jutro wieczorem będę mogła już nagrać po prostu takie, wiecie, before and after tego pokoju, tego studia skończonego. Także trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że jutro będzie lepiej z tym palcem, bo aktualnie, wedle zaleceń oczywiście, jestem cały czas na painkillerach. Dostałam takie zalecenie, żeby co ileś tam godzin brać tabletki przeciwbólowe. Paracetamol po prostu. No ale ja mam takie podejście, że nie, nie, nie będę brała tabletek, bo wytrzymam, wytrzymam. Nie, nie wytrzymuję. No a najgorzej jest w nocy, bo tej poprzedniej nocy, tej pierwszej, prawie w ogóle nie przespałam, dlatego że co zasnęłam, to budził mnie po prostu ten palec, bo bolał przy jakimkolwiek kontakcie z czymkolwiek. No i tak o, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie lżej. Teraz jeszcze szybko chcę pochować rzeczy dla Was na rozdania do szuflad. I tyle. Dzień dobry kolejnego dnia i to jest chyba idealny moment, żeby pokazać Wam studio w całej okazałości przed. Uwaga. Wchodzimy. No i tak, tu na przykład jest takie brzydkie. To tak, to dorośli, paczki PR-owe do testów, tam rzeczy czekające na try on haula, tła, wiadomo, sprzęt, rośliny. Nie mam pojęcia, nie pytajcie mnie, dlaczego ta ściana jest szara. Ułożenie mebli i w ogóle ułożenie wszystkiego, tu się raczej nic nie zmieni, bo jestem bardzo zadowolona z tego ułożenia, które tu jest. Tam są kosmetyki dla Was, dzień dobry. Także muszę je po prostu pozbyć się ich wszystkich w Wasze ręce i będzie mniej zagracony. Będą pomalowane ściany, hardkorowe czyszczenie. Spróbuję umyć to okno, nie wiem jak to zrobię, bo przez siatkę nie do końca jestem w stanie zrobić to tak dokładnie, jakbym chciała, a siatki nie ściągnę, bo boję się robali. Muszę wszystko stąd wynieść. Zaczniemy od roślin. Jak to wygląda? Wszystkie rzeczy ze studia przeniesione tu. Tła, sprzęt na balkonie. No i puste tło, jakie echo w ogóle. Puste tło, puste studio wygląda tak. O, i bierzemy się za to. Jedna z widzek przyjedzie do godzinki po kosmetyki, więc zniosę jej to. To jest cała torba kosmetyków używanych, ale wiecie, one są używane na takiej zasadzie, że ja otworzyłam i zrobiłam swatche, tyle. Tu ma jakieś tam kosmetyki do włosów, które kiedyś wygrała w jakimś rozdaniu u mnie. I zaraz coś jej tutaj jeszcze dołożymy, no bo jak jest z Wrocławia, to może wziąć dużo. No dobra. To tu są te kosmetyki swatchowane, tu są jakieś różne akcesoria, takie kosmetyczne, nowe w ogóle w opakowaniach. Tu jest cała paka kosmetyków od Eveline, no a tu są te, które wygrała. Wzięłabym coś więcej, ale po prostu się z tym nie zabiorę. Dołożyłam jeszcze Całą torbę nowiutkich kosmetyków. Mam nadzieję, że dziewuszka będzie happy as fuck. Zobaczcie, ile tego jest. Nie wiem, jak ja z tym zejdę.